Lexus ES to jest samochód, który kazał na siebie bardzo długo czekać. To jest niesamowite, że on tak naprawdę na rynku światowym pojawił się tuż po premierze flagowego LS-a, który był w ogóle pierwszym modelem Lexusa na świecie. Żeby było śmieszniej, ten skubaniec był dostępny w Stanach Zjednoczonych i w różnych innych miejscach na świecie, ale niestety nie u nas. Kazał czekać na siebie 21 lat. No i w końcu pojawił się na naszej ziemi. Słuchajcie, to jest auto, które wkracza w segment limuzyn, ale tak naprawdę przynależy do segmentu E. Cała sylwetka ma prawie 5 metrów długości. To jest niesamowite, że segment E dobija do segmentu limuzyn, bo mówiło się zawsze, że 5 metrów długości to już jest segment tych flagowych limuzyn poszczególnych producentów. Jemu do 5 metrów brakuje symbolicznych 2 centymetrów, więc mówi dobrze, jeszcze chwilkę poczekajcie, a ja do tego segmentu limuzyn dobiegnę. Ogromny samochód z ogromną przestrzenią. Czym ta przestrzeń się charakteryzuje? Oczywiście musi być komfortowo z przodu, ale musi być też bardzo komfortowo z tyłu. I teraz zobaczcie, długość tylnych drzwi. Ja sobie stanę tutaj jedną ręką, drugą ręką. O, to jest grubo ponad metr i to świadczy o tym, że kto zajmie tutaj pozycję na tylnej kanapie, będzie usatysfakcjonowany. Jedna wersja układu napędowego, czyli 300h. Co to jest tak naprawdę, co kryje się pod tą tajemniczą nazwą? To jest 2,5-litrowy silnik benzynowy połączony z silnikiem elektrycznym. W sumie generuje 218 koni mechanicznych i to troszkę brzmi jak bajka, że 218 koni mechanicznych w tak wielkim samochodzie podczas jazdy miejskiej potrafi spalić, uwaga, konkurs, kto wie? 4,7 litra na setkę. Takie oszczędności można wygenerować, jeżdżąc tym samochodem. Oczywiście w trasie, kiedy benzyna będzie pracować dużo więcej niż silnik elektryczny, te wartości się zmieniają, spalanie może dobić do 8-9 litrów, ale naprawdę można tym samochodem umiejętnie pojechać bardzo, bardzo oszczędnie. Jest to prosty napęd, niezawodny napęd i trzeba go po prostu używać. Podgrzewane fotele mogą być też wentylowane oczywiście. Wszystko to można ustawić w tryb automatyczny, czyli jak jest nagrzane wnętrze samochodu, automatycznie fotele zaczynają nas wentylować wtedy, kiedy klima nas chłodzi i odwrotnie zimą. Do chłodnego wnętrza wsiadamy, automatycznie fotele zaczynają się podgrzewać. Wielki ekran umieszczony tak wysoko po to, żeby nie odwracać wzroku kierowcy od jezdni. Oczywiście wszystko sterowane jest tą oto myszką. Wynalazek Lexusowy, jedni to kochają, inni troszkę mniej. Auto oczywiście odpala się bezszelestnie, rusza bezszelestnie, silnik spalinowy dołącza się wtedy, kiedy akumulator jest, o, tak jak teraz, poniżej połowy.
Jeżeli nie ma takiej potrzeby, auto jedzie tylko na napędzie elektrycznym. Warto zaznaczyć z tej pozycji, że tego samochodu się nie ładuje. Nie wbijamy żadnej wtyczki, nie jest to plugin, wszystko dzieje się samo, kierowca nie ma na to żadnego wpływu. I co jeszcze? Rozpieszczają nas tutaj detale. Rozpieszcza nas skóra, rozpieszczają nas te równiuteńkie jak niemiecka autostrada szwy i pozycja za kierownicą, którą każdy w tym samochodzie znajdzie. Jadę teraz zgodnie z przepisami, niecałe 50 km na godzinę w terenie zabudowanym i wiem, że w moim aucie jest kompletna cisza. Jedyne co słychać to szum klimatyzacji, gdyż na dworze jest dosyć ciepło. Nie słyszę ani toczenia kół, nie słyszę jednostki napędowej. Dlaczego? Dlatego, że nie działa, bo jadę teraz oszczędnie tylko i wyłącznie na silniku elektrycznym i to jest chyba clue tego, co chcę dotrzeć do klientów w tym segmencie. W tym samochodzie ma się odpoczywać. W tym samochodzie nie walczymy o życie. To nie jest jakiś sportowy czempion, który będzie upalał po zakrętach, tylko to jest takie auto, do którego wsiadamy w koszuli albo w marynarce, siadamy, włączamy sobie wentylowane fotele, zimą te fotele podgrzewamy, otacza nas skóra, zarówno na fotelach, jak i tu na podłokietniku, jak i nawet na desce rozdzielczej, co też nie jest standardem w tym segmencie i po prostu możemy się w takim aucie zrelaksować. Z czego słynęły te sprężyste diesle montowane w autach segmentu E? Słynęły z elastyczności. Te samochody są duże, są dosyć ciężkie i o tę elastyczność, z której korzystamy w trasie, każdy próbował zawalczyć. Tutaj mamy skrzynię bezstopniową, nie mamy doładowania, ale proszę bardzo, wciskam gaz i zauważcie, że jedni o hybrydzie mówią jako o sposobie na oszczędzanie, a spróbujmy do tego podejść inaczej. Spróbujmy do hybrydy podejść w sposób taki, że jest to sposób na dobrą elastyczność, na dobry moment obrotowy. Tam w silniku diesla jest 190 koni mechanicznych zwykle, 170-190. Tutaj 218 koni mechanicznych i moment obrotowy, z którego korzystamy od początku do końca.
I przy okazji zobaczcie, w tym silniku hybrydowym, w tym układzie napędowym nie ma rozrusznika, nie ma alternatora, nie ma całego tego osprzętu związanego z turbodoładowaniem. Nie musimy dolewać AdBlue. Nic się tutaj nie dzieje. To jest prostota konstrukcji, czterocylindrowy odprężony motor benzynowy wspomagany silnikami elektrycznymi. Takiego ES-a w takim wyposażeniu, w takiej kolorystyce można mieć za kwotę poniżej 200 tysięcy. Ja rzadko kiedy wspominam o kwotach, no bo wiadomo, że każdy samochód dopasowuje do własnych upodobań, ale w tym segmencie walka cenowa jest po prostu na noże, więc każdy, kto jest się w stanie wykazać jakimś dobrym zaofertowaniem, to myślę, że będzie akurat wygrany. Także niech się producenci tłuką, a my klienci korzystajmy z tego. Ciekawostka technologiczna, ES bazuje na kompletnie nowej, niedawno opracowanej płycie podłogowej. Ta płyta jest globalna, służy wielu modelom na całym świecie. Ale co ważne, duża sztywność nadwozia, co nie znaczy sztywność zawieszenia. Ja sobie jadę teraz po takim mocno zużytym asfalcie i czuję, że to zawieszenie mi to wszystko wybiera, ale z drugiej strony, wtedy kiedy będę chciał precyzyjnie, o, aż się bujnęło tutaj nam wszystko w środku, pokonać zakręt też mogę. Ten samochód nie namawia do sportowych aspiracji, nie namawia do sportowych osiągów. On mówi: pośpiech poniża. Jedźmy sobie elastycznie, jedźmy sobie może czasami wolniej, ale oszczędnie i niezwykle komfortowo.